Nie bacząc na strugi ulewnego deszczu, opowiem Wam w dzisiejszym odcinku o mojej wizycie w Transylwanii. Tak jest, miałem okazję stąpać po królestwie hrabiego Drakuli, a tak naprawdę Vlada Tepesza, który żył w XV wieku. To właśnie on stał się pierwowzorem tego okrutnego wampira, nie bez powodu. Ale o tym w dalszej części. Nie uprzedzajmy faktów, jak to <laughs> mówił Bogusław Wołoszański. Głównym celem tej mojej wycieczki ekspresowej było odwiedzenie trasy transfogarskiej, Transfagarasan, uznanej za jedną z najpiękniejszych tras widokowych Europy. Została ona zbudowana w górach fogarskich na polecenie Nicolae Ceaușescu, dyktatora Rumunii. Miał obsesję na punkcie gigantomanii. Tak samo w Bukareszcie zbudował Pałac Parlamentu, Palatul Parlamentului, który jest uważany za jeden z największych budynków świata, chyba drugi po Pentagonie. Natomiast ta droga miała znaczenie strategiczne, wojskowe i w trakcie budowy zginęło chyba 40 robotników. Także to było nazwane, ta trasa, Szaleństwo Ceaușescu. Natomiast dzisiaj jest piękną atrakcją turystyczną. Można wyjechać na sam szczyt. Tam znajduje się lacul Balea na wysokości około 2000 metrów nad poziomem morza. Widoki są fenomenalne, zwłaszcza przy dobrej pogodzie. Natomiast trzeba się przygotować na 70 km serpentyn. To naprawdę, naprawdę bardzo zdradliwych, niebezpiecznych i no tutaj trzeba mieć wyczucie. To też jest męczące, kiedy 70 km się jedzie prawo, lewo, prawo, lewo, non stop. Natomiast cały ten wysiłek jest rekompensowany przez fenomenalne widoki. Jeżeli chodzi o hrabiego Drakulę, Vlad Tepes, można do dzisiaj podziwiać dwa zamki, z tym, że musicie uważać. Jeden to jest tak zwana ściema dla turystów, odrestaurowana w miejscowości Bran, niedaleko Braszowa, a druga prawdziwa rezydencja hrabiego Drakuli jest położona u stóp trasy transfogarskiej, niedaleko miejscowości Ramnicu Valcea, jeśli to dobrze czytam. Z tym, że aby odwiedzić ten drugi, prawdziwy zamek, w którym mieszkał hrabia Dracula, Vlad Tepes, trzeba się wspiąć po 1000, trzeba pokonać 1480 stopni. Udało mi się to w czasie <laughs> 45 minut. Natomiast warto, widoki są fenomenalne. Ogólnie Rumunia zachwyca. Natomiast Trzeba być przygotowanym na to, że jest to zupełnie inna kultura. No, jak mówiłem ostatnio, że w Turcji jest drogo, to w Rumunii jest tanio i widać tam niestety biedę. Po głównych drogach zdarza się, że można zobaczyć bryczkę, zaprzęg ciągnięty przez konie, czy jakieś kombajny, których miejsce już dawno jest w skansenie. Natomiast tam ludzie używają w dalszym ciągu tego sprzętu. Trzeba uważać. Bydło jest pędzone głównymi drogami, także nie ma w tym nic dziwnego. I co jeszcze charakterystyczne przy głównych drogach również, w zasadzie jeżeli się przejeżdża przez jakąś wioskę, każda wioska wygląda tak samo, czyli płoty praktycznie na wysokość 2 metrów i nic kompletnie za tymi płotami nie widać. W zasadzie jedzie się przez te wioski jak przez jakiś tunel. No, u nas czegoś takiego nie ma. No, jakieś te gospodarstwa są bardziej na widoku, jakoś bardziej wizualnie nawet dostępne. Natomiast tam wszystko jest zasłonięte. Jeżeli chodzi jeszcze o hrabiego Drakulę, Vlada Tepesza, to można tutaj powiedzieć o kilku takich legendach. Jego znakiem rozpoznawczym było nabijanie ludzi na pal. Tutaj powiem takie dwie anegdoty. To społeczeństwo było aż tak zastraszone okrutnym karaniem, okrutnymi drakońskimi karami, jakie stosował Vlad Tepes, że kiedyś Vlad Tepes przeprowadził taki eksperyment. Zostawił na rynku w mieście kielich wypełniony drogimi kamieniami, kosztownościami i złotem. Nikt nie pilnował tych kosztowności i nikt też z obywateli jego państewka nie miał odwagi niczego stamtąd wziąć. Druga sprawa, kiedyś dosyć taka bardziej okrutna, kiedyś przybyło poselstwo od sułtana tureckiego, przybyli w turbanach, oczywiście tradycyjnych, i Vlad Tepes kazał temu poselstwu w jego obecności zdjąć te turbany. Natomiast posłowie, najwyraźniej nie znając obyczajów, jakie tam panują, odmówili. Zostali za to ukarani bardzo srogo, gdyż Vlad Tepes polecił nabić im te turbany do głowy gwoździami. Dobrze. Więc na zakończenie. Trasa transfogarska zaczyna się w okolicach miejscowości Sybin. Tutaj z okolic Podkarpacia będzie to jakieś 700 km.
Sama trasa, na trasę trzeba sobie obliczyć jakieś 3 godziny albo więcej, jeżeli chcemy sobie tam coś zatrzymać się i zobaczyć, pooglądać widoki. Po południowej stronie gór znajduje się zbiornik, piękna zapora Vidraru, coś niesamowitego, piękne widoki. Przypomina trochę zaporę Hoovera, tylko że w innej skali. I właśnie zbiornik wodny otoczony górami. I następnie pojedziemy sobie na południe i można wrócić doliną rzeki Alita, Aluta, zależy jaka tam pisownia, jak się czyta. Również jeżeli wracamy później na północ, to po prawej stronie mamy rzekę i nieraz ta droga wręcz wychodzi nad tą rzekę w otoczeniu gór. Polecam jak najbardziej Rumunię. Jest to wycieczka nietuzinkowa, niestandardowa. Myślę, że no, być może nie dla każdego, no, tam trudno szukać jakichś luksusów. Natomiast widoki, tak jak powiedziałem, rekompensują każdy trud. I bez wątpienia zaliczam Rumunię do jednego z tych miejsc, gdzie najbardziej chciałbym w najbliższym czasie wrócić. Polecam to i Wam.